Witamy na konferencji prasowej przed meczem trzydziestej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. We wtorek o godzinie dwudziestej trzydzieści zmierzymy się w Łodzi z Widzewem. Jest z nami trener Leszek Ojrzyński. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Zachęcam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Z trwogą zadaję to pytanie. To ma z kim pan dzisiaj pracować na treningu?
Czekamy na wyniki badań, bo takie dzisiaj rano o ósmej trzydzieści chłopcy mieli. Kilka, kilka informacji otrzymaliśmy, że nie możemy skorzystać z niektórych zawodników. Na kilka informacji jeszcze czekamy i, i też pewne rzeczy się wyjaśnią w, pewnie w drodze do, do Łodzi i dlatego spokojnie do tego podchodzę. Trzeba dobrze obserwować tych naszych zawodników, trzeba poczekać jeszcze na noc, bo to wszystko gdzieś tam się rozwija, bo, bo po naszym ostatnim meczu pięciu ludzi, pięciu zawodników, których widzieliśmy na murawie, rozłożyło się praktycznie zaraz po meczu i, i niektórzy już wrócili, niektórzy, niektórzy mają większe problemy, dlatego sam czekam, wiemy, że mecz goni mecz w tym wypadku i, i trzeba wybrać optymalnie, trzeba też myśleć, jak ten mecz będziemy kończyć, nie tylko zaczynać, bo, bo też trzeba to wziąć gdzieś pod uwagę i, i przede wszystkim no, czekamy na markery zmęczeniowe tych zawodników, których widzieliśmy na boisku. Niektórzy wrócili po, po chorobach, z tego się cieszę, no ale też od razu, od razu wejść na, na mecz takiej rangi, no to też gdzieś tam u niektórych zawodników, u nie, na niektórych pozycjach może być ryzykowne, dlatego no, czekamy i jutro będziemy wszystko ustalać. Jutro, jutro tak naprawdę e, zawodnicy też się dowiedzą, jak, jak będziemy grać, bo, bo tego wymaga sytuacja i, i, i tyle w tym temacie.
Pięć zmian w wyjściowej jedenastce w tym meczu z Arką Gdynia w stosunku do poprzedniego. One wynikały przede wszystkim właśnie z tych problemów zdrowotnych zespołu. Wnioskuję z pana słów, panie trenerze, że w Łodzi też tych zmian w tej jedenastce może być kilka.
Pewnie takie będą, ale, ale no, trzeba jeszcze poczekać, tak jak powiedziałem, my jutro będziemy wiedzieć dokładnie, bo, bo sytuacja jest dynamiczna i pewne rzeczy mogą się gdzieś zmienić, co nas ostatnio spotykało. Przecież i przed Chrobrym jeden chłopak został w hotelu i przed Arką jeden chłopak pojechał do domu, a był tak samo wyznaczony do pierwszej jedenastki, dlatego to nie pierwszyzna dla nas i nie żadna nowość, tylko no po prostu tu, tu trzeba będzie pokazać charakter ci, co będą nas reprezentować i, i walczyć o zwycięstwo, bo nic innego nam w tej sytuacji nie, nie zostało.
A Michał Koj, Kuba Łukowski, Filipe Oliveira, bo ta trójka akurat w ogóle nie była brana pod uwagę na ten mecz z Arką Gdynia. Oni lepiej się czują? Będą do pana dyspozycji?
Lepiej się czują, a czy będą w stu procentach, no to, to poczekajmy, tak jak mówię, no też te badania nam powiedzą dużo, jak to będzie wyglądało, a tak naj-, najpewniejsi będziemy w dniu meczu. Gramy dopiero o dwudziestej trzydzieści, to mamy trochę czasu na, na pewne rzeczy, żeby się przyjrzeć, porozmawiać i sprawdzić przydatność poszczególnych zawodników, bo tak jak mówię, no musimy tutaj mądrze do tego meczu podejść i wszystko, co mamy najmocniejszego i w stu procentach zaangażować w to spotkanie.
Porażka z Arką Gdynia oczywiście nie przekreśliła jeszcze szans Korony Kielce na zajęcie drugiego miejsca, ale musi pan przyznać, że bardzo utrudniła to zadanie.
Utrudniła, to mówiliśmy tutaj przed meczem, jak, jak, jak ten mecz e, może mieć, jak ten mecz może mieć znaczenie, no i tak właśnie się stało, że drużyna, która przegrała, a to my przegraliśmy, gdzieś tam się oddaliła, ale dalej mamy szansę, bo, bo liga jest trudna, każdy z każdym może wygrać, tych kolejek jest już bardzo mało, ale, ale no my musimy patrzeć na swoje mecze, bo, bo tutaj musimy punktować i wtedy zobaczymy, czy przeciwnicy się potkną, bo nie wszystko od nas teraz zależy, żeby walczyć o bezpośredni awans, no ale swoje, swoje mecze mamy, które trzeba wygrywać i ten najbliższy jest właśnie taki i to, i to z drużyną, która jest przed nami i, i wiemy, że ta różnica jest, no ale wygrajmy i wtedy tą różnicę zniwelujemy i patrzmy, co jest dalej i gramy potem w sobotę kolejne spotkanie i przez dwie kolejki może się całkowicie zmienić sytuacja i z dużej przewagi może się zrobić jeden punkt, gdzie już potem ta presja jest coraz większa i o to przyjdzie nam grać, żeby jeszcze być w grze, bo takie szanse mamy, a nigdy nie możemy się poddawać i, i walczyć do upadłego trzeba i w tej sytuacji tak to właśnie widzę.
Porażka w Łodzi jednak zdecydowanie przekreśli szansę na zajęcie drugiego miejsca, bo przewaga Widzewa wzrośnie do dziesięciu punktów na cztery kolejki przed końcem. Nie do odrobienia, chociaż matematycznie oczywiście jeszcze tak.
Nie zastanawiam się nad tym, co będzie. Ja mam teraz co innego na głowie, przede wszystkim dzisiejszy dzień. E, pewne rzeczy pozbierać, zabrać zdrowych zawodników do autokaru, jutro, jutro wybrać jak najlepiej z tej grupy e, sprawnej, e, żeby, żeby dobrze zaprezentować się i wygrać, bo po to tam jedziemy, żeby wygrać i nie ma innej możliwości. Tak na to się zaopatrujemy, a wiemy, że ciężko będzie, bo Widzew też po jakimś tam początku może nie, nie za rewelacyjnym wszedł na drogę e, zdobywania trzech punktów i, i tyle. No, trzeba pokazać charakter, umiejętności swoje, też, też spryt, bo, bo, bo ostatni nasz mecz źle może nie wyglądał, może, może było trochę przestojów, ale też tak jak wspomniałem, no, pięciu zawodników od razu padło gdzieś tam i, i, i to też miało wpływ, jak ta druga połowa gdzieś wyglądała. Niektórzy już zeszli z boiska, niektórzy jeszcze grali do, do końca i, i teraz musimy gdzieś to mądrzej rozegrać, a przede wszystkim no, nie popełniać takich, takich błędów, gdzieś bardziej zdyscyplinowani musimy być i, i wtedy krzywda nam się nie stanie, a tutaj no niestety daliśmy sobie wbić dwie bramki i, i zdobyliśmy tylko jedną i, i w ogólnym rozrachunku straciliśmy trzy punkty.
Pełna zgoda. Widzew na początku tego roku rzeczywiście tam gubił punkty, dwa mecze przegrane. Tam jest duże ciśnienie na ten awans do Ekstraklasy. Natomiast Widzew zdaje się, że teraz to ciśnienie trzyma, bo w ostatnich pięciu kolejkach cztery zwycięstwa i remis.
Trzyma i na pewno są z tego zadowoleni i czują też oddech Arki. My troszeczkę zostaliśmy z tyłu, ale tak jak wspomniałem, to dwie kolejki mogą już całkowicie coś tam zmienić i jeszcze większa będzie presja i tyle w temacie. Chłopaki też patrzą na rozkład meczów, na, na tabelę i tutaj mamy szansę, tak jak sobie e, mówimy tutaj cały czas, i matematyczne, i, i też można zawalczyć, e, nawet stając się takim troszeczkę z tyłu, na którego już może większość czy, czy niektórzy nie liczą i historia piłki nożnej pierwszej ligi zna takie przykłady, że komuś się wydawało, że już jest poza grą, a zdobył awans i nie trzeba daleko sięgać, tylko bodajże ze trzy lata temu tak było w Zabrzu, gdzie z niektórymi zawodnikami się pożegnano, postawiono na młodzież, a młodzież wygrała sześć ostatnich meczy i zrobiła bezpośredni awans, a tam założono, że już po prostu żegnamy się z tymi zawodnikami, bo, bo, bo nie ma awansu, a w życiu i w piłce nożnej póki są szanse, trzeba o nie walczyć i, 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 i z pasją do tego dalej podchodzić, no ale musi być zdrowie i te zdrowie najlepiej, żeby było stuprocentowe, to wtedy gdzieś tam łatwiej o pewne rzeczy.
Tak na koniec, jakby pan scharakteryzował drużynę Widzewa?
Na pewno drużyna się wzmocniła, mieli swoje problemy, bo, bo, bo i pozyskali przecież bramkarzy, nie jednego, tylko dwóch, bo na tej pozycji gdzieś tam pewne braki były. Też z, z Ligi Skandynawskiej pozyskano dwóch zawodników, też i Pawłowski przyszedł, to są wzmocnienia, bo, bo z najwyższej ligi, czy, czy, czy tak jak mówię, norweskiej bodajże i, i polskiej, tacy zawodnicy, którzy, którzy, którzy mogą podnieść, podnieść jakość drużyny. Lipski na ostatniej prostej też, też doszedł, Terpiłowski, to są wzmocnienia od razu do pierwszego składu i, i Widzew jest o wiele mocniejszą drużyną jak to w poprzednim sezonie. I tyle. I my musimy znaleźć na nich sposób. Nie mamy dużej gdzieś tam dłuższego czasu, żeby się lepiej do tego przygotować, no ale każdy z nas obserwuje, każdy z nas też i grał przeciwko drużynie w podobnym ustawieniu, co, co miało miejsce też właśnie z Arką i, i to gdzieś jest nasz bagaż doświadczenia, zresztą ta, nawet taka porażka z Arką to, to powinna nas też wzmocnić i walczymy o to w Łodzi właśnie, żeby to pokazać, że, że taka złość sportowa, gdzie po tej pierwszej porażce w tym roku e, chcemy wejść na drogę, czy wrócić na drogę drużyny niepokonanej, a najlepiej wygrać mecz, bo, bo te trzy punkty są dla nas e, bardzo, nam są bardzo potrzebne, żeby jeszcze walczyć o ten bezpośredni awans.
Dziękuję bardzo.
Pozostaje jeszcze pytanie z mojej strony o Dalibora Takacza, bo on tak widziałem, że pod koniec tej drugiej połowy <clears throat> no nie bardzo dobrze wyglądał, tak? Też nie wiem, czy to są jakieś elementy sportowe, emocjonalne, czy on po prostu jest w gronie tych piłkarzy, którzy no rzeczywiście po tym meczu udali się, że tak powiem, chorować do domu.
Miał problemy i w tym meczu, w tych kilku minutach gdzieś i tak jak wspomniałem, no każdego z nas gdzieś mogło co dotknąć. Zresztą ja sam wczoraj z domu nie wychodziłem, miałem też jakieś tam problemy i, i, i niektórzy szybko przez to przechodzą, niektórzy potrzebują czasu, bo, bo przecież Danka nie, nie widziałem, dzisiaj pierwszy raz go zobaczyłem po dziesięciu dniach, jak, jak został wtedy w hotelu przed meczem z Chrobrym i, i, i niektórych to trzyma długo, niektórzy szybko wracają, niektórzy wracają i ponownie się kładą, to, to, to tak to wygląda, dlatego, dlatego zobaczymy, tak jak wspomniałem, że tu na niektóre wyniki czekamy chłopaków, czy to gdzieś tam jest rozwojowe, czy, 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 czy szybko staną i będą mogli dobrze grać z Widzewem i tak to wygląda. No, taki chciał się pokazać, zresztą widzieliśmy jego reakcję po tym strzale zblokowanym, że strasznie przeżywał. Ten chłopak bardzo chce pomóc nam i też, i też sobie, bo po to przyszedł, żeby tu gdzieś, gdzieś grać i zobaczymy, czy z Widzewem wyjdzie, czy, czy wejdzie, czy będzie, będzie w ogóle w dwudziestce, bo tak jak wspomniałem, no, te najbliższe godziny nam pokażą, a, a jutro upewnimy się, jeśli chodzi o, o wybory.
Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.
Gościem drugiej części konferencji jest Oskar Sewerzyński. Cześć, Oskar.
Dzień dobry.
Zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry, Oskar. Tym meczem z Arką Gdynia, właściwie porażką z Arką Gdynia bardzo skomplikowaliście sobie sytuację w walce o miejsce drugie i tak patrząc na to, jak niewiele kolejek zostało, to jeżeli przegracie w Łodzi, to tak naprawdę możecie zapomnieć o tym bezpośrednim awansie do Ekstraklasy. Pewnie zdajecie sobie z tego sprawę w szatni, prawda?
Zgadzam się z panem, tak. Ten mecz w Łodzi jest takim, można powiedzieć, ostatnią naszą szansą, żeby jeszcze powalczyć o ten bezpośredni awans i wygrana w Łodzi nam naprawdę jeszcze może wiele dać i będziemy walczyć do samego końca, póki jest szansa na to.
Widzew ostatnie mecze gra lepiej niż na początku tego roku, to widać. Tam jest ogromne ciśnienie na to, żeby awansować. Koronie nigdy łatwo się tam na stadionie przy Alei Piłsudskiego nie grało i pewnie to spotkanie także do łatwych nie będzie należało, tym bardziej, że no obydwie drużyny wiedzą, o co grają.
Jasne, że tak. Taka jest ta liga. Tak naprawdę każdy z każdym może wygrać i to pokazują nawet ostatnie mecze, gdzie Stomil jest w dole tabeli, a wygrywa z drużynami z góry, więc ta liga taka jest i ja mam nadzieję, że pojedziemy tam i pokażemy to, na co nas stać i wygramy ten mecz.
Jak duży wpływ na waszą postawę w Łodzi mogą mieć te problemy zdrowotne, bo tu już wiemy od trenera, że w dalszym ciągu ta sytuacja nie jest najlepsza w zespole.
Nie jest najlepsza, ale mamy szeroką kadrę, tak? I kto pojedzie do Łodzi, na pewno da z siebie wszystko i, i zrobi wszystko, żebyśmy zgarnęli trzy punkty.
Nie zakładam oczywiście innego scenariusza jak wasze zwycięstwo i mocno pewnie wszyscy będziemy za to trzymać kciuki. Natomiast abstrahując nawet od tego, jakim wynikiem zakończy się spotkanie w Łodzi, to i tak jest o co grać, bo gdyby doszło do tego, że Korona walczyć będzie o awans w barażach, to zdecydowanie lepiej jest jednak zająć miejsce trzecie.
Jasne, że tak, to drużyna, która będzie najwyżej z tych czterech miejsc w barażu gra u siebie, tak? A wiadomo u siebie jak się gra z własnymi kibicami, więc my tak naprawdę w każdym meczu będziemy walczyć o trzy punkty i chcemy już zacząć teraz od tego meczu w Łodzi.
Problem tutaj może być też taki, że zabierając punkty Widzewowi, Korona może dać szansę Arce Gdynia, która rzeczywiście w ostatnim czasie widać, że ma parcie na to, aby już w tym sezonie zasadniczym zapewnić sobie miejsce w Ekstraklasie i, i tym bardziej ta sytuacja Korony jest trudna.
Ja mam nadzieję, że Arka też się w końcu potknie i ta seria Arki w końcu dobiegnie końca i mam nadzieję, no, tak naprawdę musimy się skupić na sobie. Teraz jest bardzo ważny mecz w Łodzi i mam nadzieję, że tą serię zwycięstw rozpoczniemy już jutro i będzie trwała do końca tego sezonu.
Coraz częściej pojawiasz się na boisku w długim wymiarze czasowym. Nie wynika to tylko powiedzmy z choroby Marcina Szpakowskiego, ale z decyzji szkoleniowca, który zaczął stawiać na ciebie. Czujesz się pewniej?
Na pewno tych minut jest więcej, tak, niż w poprzedniej rundzie i z tego się cieszę, tak, ale to ja cały czas muszę nad sobą pracować, wiem, na co mnie stać i to nie jest jeszcze moja optymalna dyspozycja, ale tak naprawdę z każdym meczem mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
To życzę ci tego, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A co Korona musi zrobić, żeby w meczu z Widzewem zagrać tak jak trzydzieści minut w meczu z Arką Gdynia i więcej niż trzydzieści minut po prostu?
No właśnie, musi więcej zagrać tych minut niż te trzydzieści. Te, to trzydzieści minut jest takim wyznacznikiem naszej, myślę, naszej gry, gdzie poniżej tego poziomu najlepiej, żebyśmy nie schodzili, bo super rozpoczynamy ten mecz, strzelamy szybko bramkę, niestety nieuznaną. Cały czas tak naprawdę jesteśmy na połowie Arki i fajnie to wygląda, strzelamy bramkę w szesnastej minucie i do tej, do tej tak naprawdę straconej bramki dobrze to wygląda. Myślę, że zagraliśmy, za duże przestrzenie były między nami przy tej straconej bramce i to właśnie spowodowało straconą tą bramkę. Ja mam nadzieję, że jak w Gdyni zagramy też w wysokim pressingu, ale jak zejdzie...
W Łodzi.
Jak?
Jak w Łodzi zagramy, nie w Gdyni.
Jak w Łodzi.
Powiedziałeś w Gdyni.
A w Gdyni, <laughs> jak, jak w Łodzi zagramy tak jak pierwsze te trzydzieści minut, tylko w większym wymiarze czasowym, jestem przekonany, że przewieziemy trzy punkty do Kielc.
Ale skąd to się bierze, że Korona Kielce w takich, wiesz, trudnych momentach jakoś nie jest w stanie podnieść jakiejś presji? Nie wiem, z czego to wynika, bo widzieliśmy te same obrazki w spotkaniu, chociaż no z Podbeskidziem to wiadomo, że się uratowaliśmy, tak? Ale ogromne kłopoty były z, z Sosnowcem.
Bodajże też oczywiście tutaj z, z Arką też tak było, że straciliśmy drugą bramkę, no i Korona Kielce nie miała absolutnie żadnego argumentu, żeby faktycznie zmienić oblicze tego meczu. I ostatnio chyba w meczu w Nowym Sączu było tak, że Kielczanie faktycznie potrafili, wiesz, odpowiedzieć na każde uderzenie kolejnym uderzeniem. W tych kolejnych meczach tego troszeczkę brakowało i pytanie, co zrobić, żeby to zmienić po prostu. Ale przede wszystkim skąd to się bierze?
Wie pan co, sam chciałbym sobie odpowiedzieć na to pytanie, bo tak naprawdę, tak jak mówię, w drugiej połowie to kto pierwszy w meczu z Arką, kto pierwszy popełnił błąd, ten tak naprawdę przegrał to spotkanie. Niestety to my popełniliśmy ten błąd przy straconej też drugiej bramce. Próbowaliśmy później, choć mało stwarzaliśmy tych sytuacji, tam strzał takiego pod koniec zablokowany i nie mieliśmy tak naprawdę w drugiej połowie za wiele sytuacji. I mam nadzieję, że jutro stworzymy sobie ich więcej i przede wszystkim skuteczność będzie lepsza.
No i też chyba mm, ja nie wiem, z czego to wynika, nie jestem piłkarzem, dlatego pytam piłkarza. Z czego to wynikało, że w drugiej połowie byliście znacznie wolni, wolniejsi, jeżeli chodzi, wiesz, o e, tak naprawdę szukanie pozycji, o wybieganie, o, o kreowanie tych sytuacji, tak? O to, żeby po prostu się ruszać. Kiedy jeden gość chce tę piłkę gdzieś posłać, no to szuka kogoś, kto się rusza. No i tutaj tego troszeczkę brakowało, tak z mojej perspektywy, z perspektywy trybun.
No zgodzę się w pewnym stopniu, bo byliśmy w niektórych sytuacjach na pewno statyczni, gdzie więcej mogło być tego ruchu bez piłki i to by powodowało więcej przestrzeni dla nas. Ale tak naprawdę teraz już po tym meczu to można sobie tylko gdybać, tak? Ja też ciężko mi jest tak teraz na ten moment odpowiedzieć, dlaczego to, dlaczego tak wynikało, ale mam nadzieję, tak jak mówię, że jutro tak samo jak i będzie lepsza skuteczność, więcej sytuacji, to ten ruch bez piłki też będzie lepszy.
No to ja dołączam się tutaj do życzeń Rafała i także życzę tobie, wam, no, samych sukcesów w meczu z Widzewem.
Dziękuję bardzo.
No, także wszyscy życzymy sobie tego samego. Zapraszamy do kibicowania jutro dwudziesta trzydzieści oraz do obecności w sobotę o godzinie osiemnastej. Gramy z Górnikiem Polkowice przed meczem festyn rodzinny, na który serdecznie zapraszamy i zapraszamy kibiców, prawda?
Tak jest.
Dziękujemy.